Chciałbym też powiedzieć, że na Ukrainie teraz dopiero przyszło, przyszła ta walka o godność. Myśmy walczyli w siedemdziesiątym roku i też zginęło ponad sto osób w bezpośredniej walce i do, strzelano do robotników. Przeszło tysiąc sto sześćdziesiąt dwie osoby zostały ranne w ciągu trzech, dnia, trzech dni. Majdan trzymał się dzielnie i trwał bardzo długo. I tu właśnie trzeba podziękować tym ludziom, że oni rzeczywiście, myśmy nie mieli o czym mówić, bo od razu wjechały czołgi, to była moskiewska szkoła przecież i musieliśmy przegrać. Ale ta walka nie przyszła na darmo. W każdym bądź razie zrodził się większy patriotyzm. Ludzie zaczęli trochę inaczej, chociaż obdarci byli z godności. Ale jednak mieliśmy takiego pana prezydenta Kaczyńskiego, który potrafił zebrać pięciu prezydentów i pojechać do Gruzji. Tu się właśnie <clears throat> tym możemy się poszczycić, że i pochlubić, że on wstrzymał pewien, pewną no, już ekspansję wojenną w tym czasie, ale tylko dlatego, że miał charyzmę i wiedział, co to znaczy wolność. I, i rozumiał właśnie, bardzo, bardzo rozumiał, co to jest wolność, nie? Dzisiaj to rzeczywiście rozbroiliśmy nasz kraj, trzeba powiedzieć dokumentnie, bo nie mamy żołnierzy. I nam została tylko jeszcze taką buforem takim Ukraina. I ten, tym buforem właśnie o to chodzi, to y, musimy wszelkim sposobem pomagać tej Ukrainie, żeby nie nastąpił zalew właśnie y, Putina do, właśnie na całą Europę, bo nie mamy już drugiego pułkownika, który y, no właśnie, który właśnie wydał przecież zapędy moskiewskie, które miały przecież już dawno przecież tu zająć tereny, bombardować bombami atomowymi i tak dalej. No, dzięki Bogu jeszcze istniejemy. Dziękuję.
Andrzej Potocki, jestem dziennikarzem tygodnika W sieci. Właśnie ostatnio zajmujemy się dosyć dużo Ukrainą, co jest zrozumiałe.
I jeśli chodzi o te nasze analizy, one są w zasadzie bardzo podobne do tego, co tu Państwo mówią. Uważamy, ja osobiście też, że w tej chwili mamy koniec pierwszego etapu, czyli jutro referendum, a od przyszłego tygodnia zacznie się poważniejsza destabilizacja wschodniej Ukrainy, łącznie z ofiarami, czyli z użyciem broni palnej i maksymalnym napięciem tej cięciwy. No i później będą dwa scenariusze. Albo Zachód będzie ustępował, Putin będzie szedł dalej łącznie z marszem na Kijów, albo też w zależności od oporu Zachodu będzie starał się obniżyć opięcie, napięcie na wschodniej Ukrainie po to, żeby Zachód odetchnął i pod tym pretekstem zabrać sobie i zatrzymać Krym. Ale to tyle prognoz. Natomiast mam pytanie do pana profesora. Miałem okazję być na Krymie, co prawda było to piętnaście lat temu właśnie u, u, u Tatarów krymskich. Miałem okazję poznać przywódców i zwróciłem rzecz na jedną uwagę, na wielką determinację narodu tatarskiego, który tam właśnie na tym Krymie chciał się osiedlać. Wyglądało to tak, że oni nie mieli pieniędzy, lądowali tam całymi rodzinami i mieli szczęście, bo gleba, która była im tam dana, właściwie grunta, gleba, ona jest, ma taki specyficzny jakiś skład, to jest glina, wystarczy ją zmieszać z wodą i w bardzo prosty sposób wyrabia się cegły. I oni właśnie, Tatarzy, z, z tej ziemi, którą, na którą wrócili, własnymi siłami odbudowywali, zaczęli od podstaw stawiać swoje domy. To było piętnaście lat temu. Tatarów było dużo mniej, no ja podejrzewam, że obecnie jest ich tam już na pewno dużo więcej. W związku z tym mam pytanie do pana profesora. Jak mają zamiar zareagować Tatarzy teraz na, na tą sytuację, która w ciągu najbliższych dwóch, trzech tygodni będzie miała miejsce? Czy mają jakieś scenariusze, czy będą czekać na to, jak się rozwinie sytuacja?
Tak, dziękuję. Postaram się krótko, żeby już Państwa nie zanudzać. Otóż rzeczywiście, tak jak Pan mówi, oni tam, oni tam robili tak zwane po, po rosyjsku samozachwaty, czyli samowolne, no, z punktu widzenia prawa budowlanego zajmowali działki, budowali te domy. Do dzisiaj tam oni budują te domy, one są różnej jakości, jedne są lepsze, drugie, niektóre są bardzo takie okazałe. Bywałem tam w takich domach, że u nas nie ma takich, <laughs> prawda? A, a, ale są też i bardzo takie biedne, rzeczywiście postawione z, z, z glinianej cegły. Im tam Turcy sporo pomagają. I trzeba powiedzieć, że te fundacje tureckie e, pozarządowe, bardzo formalnie Zarządowe, praktycznie to też są pieniądze rządowe pompowane przez te fundacje. Turcy im bardzo pomagają w tej, w tej budowie i te pieniądze zresztą rozdziela Medżlis, więc siłą rzeczy są zawsze pretensje, prawda, dlaczego on, a nie ja, albo że on więcej, a ja mniej i tak dalej. Jest tam też taka grupa w opozycji wobec tego Medżlisu. Zawsze w demokratycznym społeczeństwie, a Tatarzy są demokratycznym społeczeństwem, istnieje grupa opozycyjna. Kiedyś to byli tatarscy komuniści narodowi. Była taka grupa tatarskich narodowych komunistów. Oni w połowie lat dziewięćdziesiątych przestali istnieć, ale tam istnieje, to się nazywa po tatarsku Milli Firka, czyli tłumacząc na polski Tatarska Partia Narodowa. I oni są prorosyjscy. Oni uważają, że ponieważ to, co pani profesor mówiła właśnie, że Związek Sowiecki nigdy do końca swojego istnienia nie zrekompensował Tatarom tych krzywd, które uczynił. Znaczy formalnie, bodajże już nie pamiętam, ale w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Rada Najwyższa Związku Sowieckiego wydała dekret o rekompensacie, że tak powiem, dla Tatarów właśnie tych krzywd również w sensie materialnym. To nigdy nie zostało, istnieje ten dekret, ja to nawet mam gdzieś jego odpis. I nigdy to nie zostało, potem był ten pucz Janajewa, prawda, i to, prawda, to się wszystko rozpadło. To był dziewięćdziesiąty, już nie pamiętam, albo dziewięćdziesiąty dziewięćdziesiąty pierwszy. I w, w każdym razie ta, ta Partia Narodowa uważa, że po, ponieważ Rosja jest spadkobiercą Związku Sowieckiego, w związku z tym spodziewają się od Rosjan po prostu rekompensaty również materialnej, ale i politycznej, i uważają, że Rosjanie im są w stanie więcej dać niż Ukraińcy. To jest, ja z nimi rozmawiałem, to jest jedna z ich motywacji, oprócz tego, że są opozycyjni wobec Medżlisu, no bo zawsze, jak już powiedziałem, w społeczeństwie demokratycznym zawsze istnieje opozycja, to jest normalne. I oni są prorosyjscy, więc nie wiadomo, jeżeli na przykład Rosjanie, oni wydają swoje pisma, swoje, że tak powiem, mają swoje gazety, są dość dobrze zorganizowani, no bo być może im Moskwa pomaga. W każdym razie, w każdym razie, jeżeli na przykład może być taka sytuacja, że Rosjanie ogłoszą, że Tatarzy krymscy na przykład wchodzą do rządu, bo im tam podobno coś ofiarowali i być może będą to ludzie właśnie z tej Tatarskiej Partii Narodowej, która jest mniejszością, bo to jest partia, no, która skupia mniej więcej, no bez przesady, no pięć sześć procent społeczeństwa, prawda?
Także no, być może będzie taka, taki wariant, że, że właśnie oni tam zajmą teoretycznie te stołki, no i Rosjanie powiedzą, proszę bardzo, no jednak Tatarzy, prawda, też i tak dalej. Więc to też może być taka w większości, znaczy mówię o tym Medżlisie, prawda, i o tej większości, to oni są przeciw. Pani, pani, pani minister jeszcze chciała.
Chciałam dwie rzeczy jeszcze przypomnieć. Jedną w nawiązaniu do pana profesora Wasiuty. Chciałam powiedzieć, że jednak prezydent Janukowycz jako czwarty też ponosi ogromną winę za to, co się dzieje na Ukrainie, na pewno za to, co się dzieje na Krymie, bo przecież trzeba pamiętać, że umowa między Ukrainą a Federacją Rosyjską na temat stacjonowania floty czarnomorskiej w Sewastopolu kończyła swój termin w dwa tysiące siedemnastym roku i praktycznie mogła wygasać. To pierwszy krok, który zrobił Janukowycz po dojściu do władzy i, i pamiętam, jak byłam wówczas tym przerażona, było przedłużenie umowy o stacjonowaniu floty czarnomorskiej na Krymie do najpierw chyba z tego co pamiętam czterdziestego drugiego, a potem czterdziestego siódmego de facto z protokołami.
Przedłużył. Czterdziesty drugi. Czterdziestego drugiego.
To też jest, no niby to szczegół w obecnej polityce Putina, ale zawsze pretekst dodatkowy jakby do tego, a poza tym no, to są też te procenty Rosjan, którzy, którzy ewentualnie mogliby głosować, bo, bo trzeba pamiętać, że, że ta ogromna liczba Rosjan to też w dużej mierze są po prostu osoby obsługujące te, osoby obsługujące tę bazę i ich rodziny e, mieszkające. Druga kwestia to coś, co może stanowić pewną przygrywkę do, do, do dalszej batalii, do dalszej ofensywy Federacji Rosyjskiej na Ukrainie. I to jest takie granie właśnie elementem narodowym. To przypomniał mi pan profesor Chazbijewicz o tym, że w ciągu ostatnich kilku dni z Moskwy dochodziły po pierwsze sygnały pod adresem Tatarów o tym, że uzyskają ewentualnie bardzo daleko idące prawa. Przypominam, że pan, pan profesor już mówił o tym, jak to w historii było i jak zostali Tatarzy też potraktowani, więc mam nadzieję, że um, zresztą nie, no, nie słychać było jakiejkolwiek skuteczności nawet w odniesieniu do tego prorosyjskiego ugrupowania.
I niestety również podobny rodzaj działań, znaczy o takim samym charakterze, pod adresem, w mojej ocenie, społeczności polskiej na Ukrainie. Również, czyli doradca do spraw mniejszości rosyjskiej, pan Putina, chyba Bałabanow, czy nie, nie, nie przekręcam e, nazwiska, um, mówił o tym, jak to, no jest to oczywista prowokacja, mówił o tym, jak to Ukraina mogłaby się stać takim wspólnym protektoratem Polski i Rosji na przykład, znaczy całej naszej, <laughs> więc to, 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 to mniej więcej pokazuje, bo to są takie typowe przygrywki Rosjan w um, oczekiwaniu, antycypowaniu ewentualnych um, dalszych wydarzeń. Ale chciałam powiedzieć jednak coś bardzo pozytywnego, bo media pokazują tak, jakby właściwie na Ukrainie był rozłam i ta walka i godność to wyłącznie zachodnia tylko część, Kijów i zachodnia część Ukrainy. Ja powiedziałabym, że dzieje się... O, przepraszam. Halo? Dzieje się zupełnie inaczej. Nawet z moich obserwacji wynika, że jest coś zupełnie niesamowitego. To znaczy budzi się paradoksalnie taka pogłębiona ukraińska tożsamość wśród ludzi, którzy wyłącznie rosyjskim się nawet posługują. Ja sama z podobnymi um, przejawami się zetknęłam i przyznam, że, że to jest coś, na czym rzeczywiście można budować. Ja, ja jednak sądzę, porównując, jak mówię, jestem bardzo krytyczna wobec Zachodu w tej sprawie. Naprawdę bardzo, ale to bardzo krytyczna, ale widzę zmianę. Widzę zmianę i na pewno jest to zupełnie, zupełnie inne podejście i ono się zmienia jednak jak na głębokość tej, tego kunktatorstwa, tej, tej, tej współpracy, kolaboracji. To nie było oczarowanie, przecież wszystkie te państwa mają swoje wywiady, proszę państwa, a w każdej, a przed każdą rozmową każdy wysokiej rangi polityk ma na stole, przepraszam, ale dokładne analizy i bardzo pogłębione, więc tu nie ma ludzi naiwnych. Po prostu albo przeważa interes ekonomiczny, albo nie przeważa. I myślę, że stopień jednak stop, stopień deprawacji Tego państwa, mówię o Federacji Rosyjskiej, systemu Putina, bo to chyba nawet trudno mówić o Rosji, bo to, to po prostu jest system Putina, jednak pozwolił wielu politykom otworzyć oczy. Jak mówię, w Stanach to jest ponadpartyjne. To już jest administracja amerykańska. I to myślę, że działają już zupełnie inne czynniki. Rzeczywiście potrzebna jest poważna zmiana w Niemczech sposobu postrzegania, a tego jeszcze nie widzę. Dziękuję.
No i w Anglii.
Dziękuję serdecznie Państwu za przybycie i zapraszamy na następne spotkania, bo na pewno takie spotkania będą. Dziękuję bardzo.